Hej, witajcie w Selene. Szukacie materaca do określonej kwoty? To dobrze trafiliście, bo dziś najpopularniejszy rozmiar 160 na 200 do kwoty 3, 5, 10 i 20 tysięcy złotych. Jeśli szukasz materaca za około 3000 zł, koniecznie zainteresuj się modelem Monday, Friday lub Sunday. Wszystkie trzy posiadają status wyrobu medycznego, a wykonane zostały z wysokiej jakości komponentów, co potwierdza certyfikat OEKO-TEX 100. Przyznany został dla pokrowca oraz pianek i potwierdza on, że materace wolne są od substancji szkodliwych i bezpieczne nawet dla alergików. Monday, Friday i Sunday różnią się od siebie twardością, ocenianą w skali od 1 do 5. I tak Monday oceniany jest na 4, czyli materac twardszy, Friday na 3, czyli średni, odpowiedni dla większości osób, a Sunday na 1, czyli materac miękki. Każdy z nich posiada 10-letnią gwarancję, a ich pokrowce wykonane zostały z tkanin Thermocontrol. Dzięki temu w upalne dni będzie nam się zdecydowanie lepiej spało. Pamiętajcie, jest to wyrób medyczny, korzystajcie z niego zgodnie z instrukcją używania lub kartą produktową. Zainteresowani materacem do 5000 zł? Jednym z najlepszych wyborów w tym przedziale cenowym będzie materac Selene Bubble. To model średniej twardości, którego górna warstwa stworzona została z pianki termoelastycznej, czyli materiału dopasowującego się do kształtu naszego kręgosłupa. Pozwala ona lepiej redukować nacisk wywierany na ciało oraz rozluźnić i zrelaksować mięśnie, co zapewnia lepszy i spokojniejszy sen. Materac ten to świetny wybór dla par z racji jego rewelacyjnych właściwości tłumienia drgań i nieprzenoszenia ich z jednej strony na drugą. Różnica wagowa w związku, częste zmiany pozycji lub różny harmonogram zasypiania i pobudek to dla Bubbla nie problem. Pokrowiec tego modelu wykonany został z najwyższej jakości materiałów, a prać możemy go w 60 stopniach, likwidując przy tym większość drobnoustrojów. Model posiada 10-letnią gwarancję oraz ogromną liczbę poleceń wydanych przez zadowolonych klientów. Materac do 10 tysięcy złotych? Nic prostszego. Tu warto zwrócić uwagę na kolekcję ekskluzywną Selene, czyli trzy materace hybrydowe różniące się od siebie twardością oraz odczuciem. Wszystkie trzy łączą w sobie zalety materaców sprężynowych oraz piankowych, a zacznijmy od najbardziej otulającego modelu stworzonego dla miłośników zapadania się i miękkości, czyli Lento. Posiada on bardzo grubą warstwę materiału termoelastycznego. Dzięki temu odpowiednio ułoży się pod nasze ciało i zrelaksuje mięśnie. Zdecydowanie najlepszy materac dla leniuchów. Model średnio twardy to Duet. Posiada doskonale dobrane pianki, lateksową, termoelastyczną oraz wysokoelastyczną, które tworzą materac świetnie wspierający cały kręgosłup i przez wielu uważany za model idealny. Duet będzie odpowiedni dla większości szukających wygody.
Model najtwardszy to Calando. Mocna pianka wysokoelastyczna z pewnością przypadnie do gustu amatorom sztywniejszych materaców bez obawy o kręgosłup. Pianki Calando zostały nacięte w 7 stref, idealnie układających nasze ciało do snu i zapewniających wysoki komfort przez całą noc. Sprężyny znajdujące się w dolnej części każdego materaca posiadają zwiększoną średnicę drutu, co z pewnością przełoży się na ich dłuższą eksploatację. Pokrowce stworzone zostały z materiałów najwyższej jakości, co potwierdza certyfikat Oeko-Tex 100, a każdy z nich wszyty ma pas klimatyzujący, podwyższający cyrkulację powietrza całego materaca. Model Duet Lento i Calando posiadają 10-letnie gwarancje i z pewnością będą wyjątkowym elementem waszej sypialni. W tej kategorii nie sposób nie wspomnieć o materacach marki Sealy. Modele Hybrid Classic, Style Grace czy Magnificent również kupicie w tym przedziale cenowym i będą to naprawdę rozsądnie wydane pieniądze. Szczegółowe informacje dotyczące tych modeli znajdziecie na naszym kanale YouTube w filmie poświęconym właśnie marce Sealy. Nadszedł czas na materace do 20 tysięcy złotych. I w tej kategorii bezkonkurencyjne są najbardziej kosmiczne materace na świecie, czyli modele marki Tempur. Na pewno pierwsze pytanie, jakie pojawiło Wam się w głowie, to dlaczego one tyle kosztują. Historia Tempura sięga lat 60. To wtedy NASA stworzyła pierwszy na świecie materiał termoelastyczny, który wykorzystywany był do absorpcji nacisku wywieranego na ciała kosmonautów przy starcie oraz lądowaniu wahadłowców. Wtedy założyciele marki Tempur dostrzegli w nim niesamowite właściwości redukcji nacisku na ciało, udoskonalili i wyprodukowali pierwszy na świecie materac z pianką Memory. Materiał Tempur to miliardy małych komórek błyskawicznie reagujących na ciepłotę organizmu i z chirurgiczną wręcz precyzją dopasowujących się do kształtu naszego ciała. Przez rozluźnienie mięśni i rozłożenie ciężaru na powierzchnię materaca zapewnia on ogromny komfort i wygodę, która według użytkowników tych materaców warta jest każdych pieniędzy. Tempur dzieli się na trzy modele: Pro, Pro Plus oraz Pro Lux, które różnią się od siebie wysokością, a każdy z nich posiada cztery warianty twardości: Soft, Medium, Medium Firm oraz Firm. Każdy wariant jest inny, dzięki temu łatwo jest znaleźć idealny materac dla siebie. Szczegółowy podział i opis każdego modelu znajdziecie w filmie poświęconym nowej kolekcji Tempur dostępnym na naszym kanale YouTube, gdzie serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że teraz wybór materaca będzie dla Was dużo prostszy, a jeśli macie jeszcze jakieś pytania, chętnie odpowiemy na nie w naszych kanałach social media oraz na infolinii sklepu internetowego. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dobrych snów. Cześć!